Widzowie, a dzisiaj Avatarword pierwszy raz. Dobra, idziemy do przedszkola. Tu mamy to. Już pokazuję kolejne tutaj gwiazdki. Będziemy sobie tak znajdywać te gwiazdki. Nie wiem do końca, gdzie są jeszcze te gwiazdki, ale no dobrze, to tutaj raczej nie będzie nic. No nie ma niestety. Tego motylka znalazłam. O wow! Nie zauważyłam tego. O, ja nie mogę. Jest i to! Trzecia gwiazdka. Wow, jakie ekstra. I teraz mogę się bawić. Ja nie odkryłam tego sekretu, ale wychodzimy na dwór i tu mamy właśnie taki, że patrzcie, jak weźmiecie tu, tu i tu podlecie, jeszcze tu. I patrzcie, pojawi wam się takie coś. Dobra. Teraz układacie te kwiaty według koloru. Czyli niebieski do niebieskiego. Dobra. Czerwony. I teraz będziecie się pytać, gdzie jest ten trzeci kwiatek? Szkoła. Szkoła. Tutaj. Zmażemy troszkę pan. Widzę, że wszyscy na chillu. Ale pokażę wam, jak zdobyć plecak. Taki bardzo sekretny plecak. Trzeba iść tu.
Otwórz. Tada. Biorę moją postać, czyli to. I ona będzie miała okulary jak ja. Tada! Jestem do usług. Dobra. Teraz tutaj weźmiemy to. Teraz jeszcze raz do przedszkola. Moja postać. Dziękuję, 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 dziękuję. Okej. Tutaj mam tą kanapkę. Wow, jakie piękne. Nieważne. I otworzyliśmy. Tada! I tu jeszcze wam pokażę jeszcze jeden sekret. Do autek. Tada! Krokodyl nam tutaj się pojawił. Teraz pozbieracie wszystkie autka i ustawcie tu. I tu potrzebujemy cię. Cię. I cię. A teraz potrzebujemy to i ja nie wiem, co dalej mam zrobić. Jakoś tutaj musimy znaleźć drugi wózek, tylko ja nigdzie nie widzę. Ona miała gdzieś wózek, ale nie widzę tego wózka nigdzie.
Ja myślę, że to będzie jakiś sekret. Hmm? I brakuje nam szóstki. Nie, ja potrzebuję. Gdzie może być ta szóstka? No nie wiem. 10 i 9. Czekajcie, chyba wiem, o co tutaj chodzi już. Gwiazdka, gwiazdka, to, gwiazdka i to. Hmm. Okej, nieważne. I nie wiem właśnie. I zbiję im cóż. Będę musiała potrzebować chwilki. No i poczekaj. Słuchajcie, widzowie, odkryłam coś. Zobaczyłam ten sekret z tym. I to leciało tak. Gdzie jest dwa? O. Dwa. Trzy. Cztery. Halo, cztery, pięć. Osiem. Nie wiem, na czym to polegało. Ej, oj, oj, oj. Mam to. Tylko kwiatek trzeba. To nie ten, to nie ten. Pomyślmy, gdzie może być ten kwiatek? O, znalazłam. Pięknie, idealnie. O, ja nie mogę.
Jakie ekstra. Czekajcie. Pięknie, jak słodko. Nie wiem, na czym polega ten trik. Jeszcze zobaczę. Pozwólcie, widzowie. Widzowie. Tu jakoś trzeba się dostać. O, jest. Liczba 6. 6? Nie wiem, na czym to polega. Co to jest? Posprzątać tutaj trochę trzeba. Start! I no i remis. A to jest? Nie wiem. Muszę obejrzeć. No i niestety u mnie nie działa ten trik. Próbowałam już wiele razy i nie działa. Dobra, ale mam taką żabkową, jakąś świetną. Ja tutaj robię oczywiście porządki. Widziałem już gdzieś taką czerwoną. Aha, to tęcza ma być. Dobra, trzeba pozbierać wszystkie takie. Będę układać w łazience. Trochę dziwne, ale no wiecie, wiecie. O, wow. Można stworzyć tęczę. Okej, tutaj trzeba to poustawiać. Halo, halo. Mayday. Ech.
Niech pani poczyta książkę. No niestety u mnie jakoś te sekrety nie działają. Jest to dziwne. No to ja się z wami żegnam. Może więcej Avatarword znajdziecie na moim kanale czasami. Pa!